Cześć, witajcie w kolejnym odcinku tunerowym. Dzisiaj będziemy zajmować się tunerem Onkyo Integra model T dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt. Tuner z wyższej linii, model z wyższej linii, jeśli chodzi o Onkyo. Zbudowany jak czołg. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to jego waga, to jest około sześć kilo. Blachy stalowe, pokrywa, pokrywy górnej dość grube, panel aluminiowy dość szeroki, może dość nie szeroki, ale dość głęboki, osłaniający panel. Yy, ciekawa funkcja na wyświetlaczu. Oprócz filtra mm, wide lub narrow, bardzo fajna opcja przy zmianie na narrow, czyli na wąską, na wąskie, na wąski filtr pośredniej częstotliwości. Zobaczcie, jak fajnie zanika nam, zanikają nam diody. One nie gasną, e, nie gasną nam w momencie, tylko sobie pomalutku przygaszają. Bardzo mi się to podoba. Taki bajer, ale fajny. E, włącznik High Blend, czyli coś podobnego do Sony, e, czyli, czyli, czyli wysokie częstotliwości e, są tak jakby sumowane, nie podlegają efektowi stereo, przez co ten szum, ćwierkanie jest niższe. Funkcja wyciszania, muting mode, albo stereo, albo mono przy okazji. D M faza, przełączana D M faza, czyli albo siedemdziesiąt pięć mikrosekund, albo pięćdziesiąt mikrosekund. Fajna opcja, że jest to przełączane, podoba mi się. I bardzo ciekawa rzecz, wyświetlacz, a raczej wskaźnik diodowy, taka linijka diodowa sygnału wyskalowany w jednostkach D B mikro lub wskaźnik dewiacji w procentach. I bardzo fajna rzecz, o ile wskaźnik sygnału delikatnie zawyża wskazania, nie pokrywa się to z moim generatorem, o tyle wskaźnik dewiacji, zobaczmy, przełączymy się na wskaźnik dewiacji, tu mamy pięćdziesiąt procent, on jest poza pięćdziesiąt procent i bardzo fajnie to się pokrywa z moim generatorem, bo na generatorze mam dewiację sześćdziesiąt pięć procent, więc to by miało odzwierciedlenie. Fajna, fajna opcja. Dewiacja oczywiście, czyli, czyli, czyli stopień modulacji. Jeżeli przełączymy się na stację radiową, ona sobie pływa. Tutaj z racji, że mamy jeden kiloherc, sygnał stały, dewiacja jest stała, stoi w miejscu.
Strojenie normal, czyli ręczne dostrajanie się do stacji lub automatyczne. Przycisk e, zapamiętywania stacji i taki klocek ma tylko, zobaczcie, siedem presetów i nie są one przełączane. Wydaje mi się, że i tak w zupełności te siedem, siedem banków pamięci w zupełności wystarcza do, do, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, to w sumie wśród tych stacji te siedem można wyłapać sobie spokojnie takich, które są godne odsłuchu. Jeśli chodzi o podtrzymanie pamięci, to może delikatnie Wam to pokażę. Pod spodem jest klapka, w której mieszczą się dwa, dwie baterie, paluszki. Rozmiaru w tym momencie nie pamiętam, ale one są do funkcji podtrzymania pamięci. Tutaj również mamy przełącznik yy, kroku w strojeniu F M albo dwieście kiloherców, albo pięćdziesiąt kiloherców. Także takie ciekawostki. I zrobimy sobie odcineczek troszeczkę pomiarowy. Jeśli chodzi o serwis, to tylko tutaj strojenie. Właściciel przysłał na strojenie ten, ten tuner. I troszeczkę zrobimy takiego wymiaru edukacyjnego. Tak jak zawsze pomiary na wejściu, pomiary po strojeniu i ostatni etap, zrobimy sobie pomiary po zmianie, a właściwie po zwiększeniu pojemności filtracji w zasilaniu. Jest to na życzenie właściciela, będziemy zmieniać tą, ten kondensator. W tym momencie nie wiem z jakiej pojemności nominalnej, ale na, jeśli dobrze pamiętam, na pięć tysięcy osiemset mikrofaradów. Także włożymy sobie większą pojemność. Zobaczymy, czy cośkolwiek, e, jeśli chodzi o, myślę, że o zniekształcenia tam nie będzie to widoczne. Prędzej będzie to widoczne na, na analizatorze widma i sprawdzimy sobie, czy składowa stała, może nie składowa stała, źle powiedziałem, czy składowa pięćdziesiąt herców ulegnie zmianie, a właściwie jej obniżenie, bo na tym by nam zależało, jeżeli zwiększymy filtrację, zależałoby na, na tym, aby składowa przy dźwięku sieci zmalała. Także na, na, na analizatorze widma postaramy się to wyłapać. Jeśli chodzi o pomiary wstępne, wiem, że czasem to jest nudne, ale no cóż, no trzeba jakoś ocenić to, co mamy na wejściu, tak żeby było coś fajnie widać. Złapiemy ostrość. To są pomiary na wejściu naszego tunera. E, przypominam, e, funkcja, czy tam filtr wide, czyli szeroki, piętnaście setnych kanał lewy, jedna dziesiąta kanał prawy.
S N R pięćdziesiąt sześć decybeli kanał lewy, pięćdziesiąt dziewięć decybeli kanał prawy. Jeśli chodzi o rozkład harmoniczny, wygląda on następująco. Dość wysoka e, druga harmoniczna, trzecia jeszcze widoczna, to samo w prawym kanale. E, tutaj właściwie widzimy też jakieś nakładki od harmoniczna pilota. Tutaj mamy dziewiętnaście kiloherców, a to co wcześniej taka trawka, to właściwie nie wiem od czego to i skąd to się bierze. Zobaczymy, czy to ulegnie zmianie, e, jeśli chodzi o strojenie, a być może wymiana kondensatora na, na większą pojemność. Złapmy sobie składową pięćdziesiąt herców. pięćdziesiąt herców, jak widzicie, ma minus sto jedenaście, minus sto dwanaście decybeli. Kanał lewy i kanał prawy minus sto dziesięć decybeli, czyli porównywalnie około minus sto dziesięć, minus sto jedenaście decybeli, jeśli chodzi o składową pięćdziesiąt herców. Złapmy sobie, tutaj będziemy mieli składować sto herców, sto herców, dobrze. sto herców mamy minus sto dwanaście, ale tutaj dokładnie będzie około dziewięćdziesiąt dziewięć, mamy maksimum również minus sto dwanaście, minus sto jedenaście, więc bardzo podobnie. Kanał prawy to samo, minus sto dziewięć, minus sto jedenaście. Czyli takie mamy pomiary wstępne. Zróbmy sobie jeszcze pomiar w mono. Pomiar w mono jedenaście setnych. Włączamy z powrotem, przepraszam, włączamy z powrotem funkcję stereo i sprawdźmy sobie jeszcze w trybie wąskim wide, yy, przepraszam, narrow. To co zawsze mówię, w trybie narrow muszą nam zniekształcenia skoczyć. Obcinamy pasmo, bezkarnie nie może się to odbywać. To co zawsze mówię, tryb narrow, mamy większą selektywność kosztem niewielkiej, bo niewielkiej, ale utraty jakości dźwięku. No to tyle. Tyle jeśli chodzi o pomiary wstępne. Mamy peł-, pełnię pomiarów wstępnych. Rozkręcamy, e, rozkręcamy tuner, zaglądamy do środka, zobaczymy, jak jest zbudowany. Stroje. Z powrotem w, złapiemy sobie wyniki, pomiary. Następnie wymienię filtrację na większą. Jeśli chodzi o kondensator, jego pojemność na większą zwiększymy i również złapiemy sobie pełne pomiary. Porównamy. Mamy do czego porównywać. Także trzy etapy dla ciekawskich. Może coś nowego. Sam jestem ciekaw, czy to coś da. Zobaczymy. I jeszcze mały update. Sprawdźmy sobie czułość użytkową stereo. Jesteśmy w trybie stereo. Ja zmniejszam wyjście, czytam napięcie wyjściowe z generatora. Jesteśmy na minus osiemdziesiąt decybelów. Mamy czterdzieści pięć, czterdzieści trzy decybele S N R, minus osiemdziesiąt jeden, Minus osiemdziesiąt jeden tak naprawdę już nam przeskakuje pomalutku. Nawet się tam pojawia trzydzieści dziewięć decybeli. No, powiedzmy jeszcze jedno oczko, minus osiemdziesiąt dwa. Minus osiemdziesiąt dwa, no to już nam przeskakuje spokojnie na minus, na, przepraszam, na trzydzieści dziewięć decybeli. To jest nasza czułość użytkowa stereo, minus osiemdziesiąt dwa decybeli. Zobaczymy, czy po strojeniu coś się poprawi. I tak prezentuje się wnętrze naszego tunera Onkyo. Transformator sieciowy, sekcja zasilacza, pojemność filtrująca główna dwa tysiące dwieście mikrofaradów, zamieńmy na pięć tysięcy osiemset. Dość pokaźnych rozmiarów radiator od stabilizatora napięcia. Od wejścia sygnału głowica, czyli nasz frontend, głowica W C. W tym obszarze znajduje się tor pośredniej częstotliwości, niebieskie filtry, czyli te o, o, o jak najwyższej jakości, zapewniające jak najwyższą jakość sygnału. Wzmacniacz pośredniej częstotliwości zbudowany na elementach scalonych. Pierwszy wzmacniacz L A dwanaście dwadzieścia dwa i drugi wzmacniacz również scalony, jest to M I P C pięć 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 H. Poprzedzielane są również te scalone wzmacniacze tranzystorami. Oczywiście w filtrze wide zapewne będziemy mieli dwa filtry lub trzy, jeszcze nie wnikałem w schemat, a kolejne dwa lub trzy są załączane w trybie narrow, jak ma to zazwyczaj, jak to jest zazwyczaj w tunerach. Kostka, czy tam scalak od pośredniej częstotliwości Hitachi H A jedenaście dwieście dwadzieścia pięć. Filtry do strojenia, filtry detektora, C F-ki detektora, strojenie zera detektora i zniekształceń. Następnie mamy stereodekoder dość pokaźnych rozmiarów na płycie, bo ciągnie się, tutaj mamy scalak Hitachi również dwanaście zero szesnaście. Bo pewne tutaj mamy przełączanie gdzieś deemfazy na tych tranzystorach i tutaj na tych widocznych kondensatorach stałych. Tu jest zapewne zrealizowany przełącznik deemfazy, czyli wyboru tego, co mówiłem z panelu przedniego. Filtr dolnoprzepustowy i o dziwo tak to jest zrobione, że ciągnie się tutaj wyjście ze stereodekodera, czyli nasz sygnał już zdekodowany, czyli sygnał audio poprzez wzmacniacze operacyjne przechodzi, które tworzą tutaj zapewne wzmacniacz, jak i, jak i bufor wyjściowy. Następnie przewodem ekranowanym ciągnięte są aż do tego miejsca, czyli do naszych złącz R C A.
Poprzez, taka ciekawostka, sygnał przechodzi przez potencjometr głośności, bo tak można to powiedzieć, że to jest potencjometr głośności, czyli możemy sobie wyregulować poziom wyjściowy naszego sygnału audio z naszego tunera. To tak pokrótce, to jest pierwsza płyta, czyli płyta tak naprawdę z sercem układu, czyli z, całą, z całym torem od W C do małej częstotliwości. Natomiast tu na przedniej, przy, przy, na przodzie tunera oddzielona stalowym profilem, który pewnie również tworzy, czy występuje w roli ekranu. Mamy tak zwany układ sterujący do panela, sterujący całą automatyką wszystkich przełączników panela, wyświetlacza, jak i wszystkimi funkcjami. To, co mówiłem, podtrzymanie pamięci na dwóch paluszkach. Można troszeczkę zmodyfikować ten układ, żeby nie załączać paluszeczków, czy tam akumulatorków tutaj. Można zwiększyć pojemność tego kondensatora. Zawsze to podniesie nam czas podtrzymania pamięci. Można również zastosować jakiś super cap, czy tam golden cap o większej pojemności. Może z właścicielowi podsunę taki pomysł, jeżeli nie chce montować tutaj paluszków, można delikatnie zwiększyć tę pojemność i będzie również zrealizowane podtrzymanie pamięci. To tyle. Ja biorę się za strojenie, punktów troszeczkę jest. Zarówno siła sygnału, ustawić musimy siłę sygnału, bo ona mi nie odpowiada temu, co jest na generatorze. Oczywiście zero detektora zniekształcenia, separacja stereodekodera i chyba tyle. Zrobimy sobie wtedy pomiary i zmienimy jeszcze pojemność na większą. Widzę tutaj klej, który już widać się sypie. Musimy sobie go delikatnie usunąć, jak przy okazji wymiany kondensatora. Płyta dolna, podłoga tak zwana jest odkręcana. Zobaczcie, to jest tak czyściutki tunerek, nie ma tu żadnego kurzu. Płyta troszeczkę przykurzona, ale ja to pędzeleczkiem oczywiście przelecę. Podłoga dolna na szczęście jest odkręcana, więc całej płyty nie trzeba demontować. Ja obejrzę sobie luty, szczególnie tutaj, jak widać, delikatnie to wszystko chodzi na, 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 zasil-, na stabilizatorze napięć zasilających. Tutaj dochodzi do dużych różnic temperatury, więc ten lut pracuje i ma prawo tutaj, może nie prawo, ale przypadłość do pękania, więc to sobie obejrzymy. To również przy okazji wymiany kondensatora. Ja na razie serwisówka w dłoń, stroję tor. Zobaczymy, czy uda się coś lepiej tutaj wyciągnąć. Tu widzę, że można by również przyszłościowo zastosować podstawki precyzyjne, jak ktoś lubi się bawić w wymianę, wymianę opampów tak zwanych. Może się pobawić w to. Podstawki precyzyjne sprawdzają się tutaj znakomicie w tej roli. To tyle. Stroje, widzimy się na pomiarze. I etap ustawienia separacji stereodekodera. Jak widzicie, sygnał jest puszczony w kanał prawy, sześćdziesiąt decybeli w kanale prawym, a przesłuch w kanale lewym dwadzieścia trzy decybele. Ustawiamy tak separację, aby uzyskać minimum wskazań w lewym kanale, czyli jak najmniejszy przesłuch w lewym kanale. Jak widzicie, zjeżdżam sobie. Minimum, co mogę uzyskać, to około dziewięciu decybeli i tak zostawiamy. I mamy minimum, czyli jak widać o piętnaście decybeli poprawiona separacja i zmniejszony przesuw w kanale lewym. Przełączmy się na kanał lewy. Sytuacja podobna, dziesięć decybeli, tam było dziewięć, zostawiamy tak jak jest, separacja ustawiona. I jesteśmy już po strojeniu sekcji tunera, pełnym strojeniu według serwisówki. O, spadł mi pokazywacz, jest. Jesteśmy w trybie w tym momencie wide, tryb stereo i wyniki jakie mamy to dwadzieścia cztery tysięczne kanał lewy, dwadzieścia dwa tysięczne kanał prawy, czyli zbiliśmy no, o rząd wielkości, tak, zniekształcenia. S N R, jak można się domyślać, w górę, jest to blisko siedemdziesiąt decybeli kanał lewy, kanał prawy. Separacja stereodekodera również poprawiona, to co pokazywałem przed momentem. Jeszcze zobaczmy sobie kanał lewy, prawy, oba kanały, czyli separacja poprawiona wynosi ponad pięćdziesiąt decybeli, około pięćdziesiąt decybeli w trybie stereo. Hmm. Jeszcze tak, tryb narrow. W trybie narrow jedna dziesiąta, więc również coś nam tam spadło. Separacja tfu, S N R również poprawione. Co jeszcze sobie testowaliśmy? Wskazania, wskazania wskaźników również nastrojone, czyli skalibrowane wskaźniki sygnału. Jak widzicie, druga harmoniczna uległa znacznemu obniżeniu w obu kanałach, trzecia również. Niestety ta trawka tutaj przy dziewiętnastu nadal jest obecna. Wydaje mi się, że nieco spadła, ale mimo wszystko zostaje. Przydźwięk od sieci, od skł-, od składowej sieci pięćdziesiąt herców nadal na tym samym poziomie. Jest to około minus sto dwanaście, minus sto jedenaście, minus sto dwanaście decybeli kanał lewy, kanał prawy minus sto dziesięć w kanale prawym. Dobra, mamy komplet wyników. Jeszcze sprawdźmy sobie w trybie mono. Jak widać w trybie mono Na generatorze wyłączę tryb mono. piętnaście tysięcznych, kanał lewy, kanał prawy, siedemdziesiąt decybeli S N R, czyli praktycznie tryb mono od trybu stereo różni się nieznacznym wzrostem w trybie stereo zniekształceń, co uważam za poprawnie zestrojony tuner, również to potwierdza. Ok, jeszcze czułość sobie zobaczmy. Może oddalę się, albo nie, już nie będę się oddalał, ja Wam już powiem na słuch. Minus osiemdziesiąt decybeli z generatora mamy jeszcze czterdzieści dziewięć decybeli. Minus, a nie to, minus osiemdziesiąt dwa decybeli D B M z generatora. Pamię-, przypominam, w poprzednim przypadku przed strojeniem mieliśmy już czterdzieści, trzydzieści dziewięć decybeli S N R, czyli już nasza czułość użytkowa się kończyła, nasze możliwości tunera się kończyły. W tym momencie lecimy sobie nadal w dół z sygnałem, minus osiemdziesiąt pięć decybelów i zobaczmy, mamy jeszcze czterdzieści cztery, czterdzieści trzy decybele S N R, czyli jeszcze możemy obniżać sygnał i już nam skakuje na trzydzieści dziewięć decybeli, czyli uważam, że to jest poziom już graniczny, jeśli chodzi o czułość. Minus osiemdziesiąt siedem decybelów, to jest dziesięć mikrowoltów czułości, a mieliśmy wcześniej minus osiemdziesiąt dwa, siedemnaście osiem, czyli niemal, no można powiedzieć o trzy czwarte, przepraszam, co ja mówię, o, o, o niemal połowę, blisko połowę e, obniżyliśmy, to znaczy zwiększyliśmy naszą czułość użytkową stereo. Czy to dużo, czy mało, pozostawiam to już do Waszej odpowiedzi. Według mnie każda poprawa jest dobra. Nie jest to już kosmetyczna, to jest pięć D B M-ów poprawa czułości użytkowej na tak małych sygnałach pracując, to już w tym momencie przy minus osiemdziesięciu dwóch D B M-ach jesteśmy spokojnie w stanie odsłuchać stację, czego nie można było powiedzieć o tym przed strojeniem. Ok, mamy pełen, pełen komplet wyników po strojeniu. Ja teraz nie tykam już żadnych nastaw, nie ruszam yy, żadnych już cewek ani punktów strojeniowych. Wymontowywuję w tym momencie yy, ten kondensator czterdzieści, przepraszam, dwa tysiące dwieście mikrofaradów. Montuję pięć tysięcy osiemset i zobaczymy, czy coś nam się poprawi, czy coś nam się pogorszy. I podmienimy sobie kondensator. Oczywiście mówiłem pięć tysięcy osiemset, to jest pięć tysięcy dziewięćset mikrofaradów i zobaczcie, pojemność zmierzona siedem dwieście, siedem tysięcy dwieście mikrofaradów. Jeśli chodzi o nowy kondensator, to jest ten, który został wymontowany. dwa tysiące dwieście mikrofaradów nominalnie. Zobaczmy sobie, ile mu zostało.
tysiąc siedemset z lekkim hakiem, czyli tak czy siak kwalifikował się do wymiany. Decyzja słuszna, że wymienimy sobie na nowy. Utrata pojemności powyżej dwudziestu procent, więc wymieniamy. I takie mamy wyniki po wymianie kondensatora. Jeśli chodzi o zniekształcenia, no to właściwie pozostało ono bez zmian. S N R również bez zmian. Sprawdźmy sobie teraz składowe. Składowa pięćdziesiąt herców, przy dźwięku sieci minus sto dwanaście, minus sto trzynaście maksymalnie, więc mam wrażenie, że jeden decybel do dwóch obniżyliśmy. Kanał prawy minus sto jedenaście, minus sto dziesięć, minus sto jedenaście, więc właściwie bez zmian. Składowa sto herców, minus sto cztery. A wydaje mi się, że było chyba coś podobnie jak, jak składowa pięćdziesiąt herców, czyli coś około stu dziesięciu. Być może pamięć mnie myli, ale na filmie sobie to mm, po prostu cofniemy i zweryfikujemy. Jeśli tak by było, no to uzyskaliśmy wyniki gorsze dla stu herców. Być może ta bliska mm, odległość od radiatora tych kondensatorów, resztę, również dała mi się we znaki, więc ja dodatkowo jeszcze odpalam rozlutownicę, skontroluję stan tych kondensatorów, resztę kondensatorów filtrujących i zobaczymy. Być może tu jeszcze jest przyczyna. Jeśli są w stanie dobrym, temat uważam za zamknięty. Wnioski należy wyciągnąć samemu. I mamy już nasz tuner gotowy. Sprawdziłem resztę kondensatorów. E, okazały się sprawne, więc zostają. Główny został tylko zmieniony. E, zgodnie z porozumieniem z właścicielem. W porozumieniu z właścicielem wymieniłem kondensator podtrzymania pamięci. Teraz będzie spokój, nie będzie trzeba stosować zewnętrznych baterii, akumulatorków w podłodze, w tym koszyczku, który Wam pokazywałem. Tak jeszcze poza zawodami, jak to się mówi, dokonałem lekkiego strojenia i zobaczmy sobie na wyniki. I tak prezentują się wyniki w trybie wide. Poniżej dwusetnych zeszliśmy, kanał lewy, kanał prawy, S N R powyżej siedemdziesięciu decybeli. Jeśli chodzi o te składowe, to po przykręceniu obudowy dolnej, yy, która być może również działa jako ekran, mamy minus sto dziewięć, minus sto dziesięć dla pięćdziesięciu herców, I dla stu herców minus sto dziewięć, minus sto dziesięć, więc są na równe. Czyli mamy to samo praktycznie co przed wymianą kondensatora, czyli pomimo utraty pojemności układ nadal działał poprawnie. Jakichś tutaj spektakularnych zmian ja przynajmniej nie widzę. I cóż, wnioski pozostawiam dla Was. Teraz czym się bawię, co widzicie podskoki na analizatorze, to przełączam deemfazę. Teraz jest deemfaza prawdopodobnie dla Stanów Zjednoczonych, czyli siedemdziesiąt pięć mikrosekund, a teraz dla Europy i tak zostaje. Błędnie tutaj jest opisane tryb normal, czyli po normalnie po załączeniu tunera mamy tryb normal. Tak naprawdę to nie jest tryb normal, tylko to jest w innych tunerach jest to oznaczone jako tryb narrow, czyli wąski. Czyli ja zalecam dla właściciela, no niestety trzeba sobie ręcznie wdusić, przełączyć się na tryb szeroki, czyli wide. Jeżeli w pobliżu nie mamy jakiejś stacji, które by nam zagłuszały, proponuję, aby dokonywać odsłuchu w trybie wide. A dlaczego? Ano dlatego, że w samym trybie wide, czyli szeroki, mamy takie zniekształcenia, natomiast w trybie normal, który z automatu jest załadowywany, mamy takie, więc no, utrata, jeśli chodzi o S N R, jest dość wysoka, dość znaczna. Dlaczego tutaj normal? Ja uważam, że normal tutaj jest jako narrow w innych tunerach. Ano dlatego, że mamy w tym momencie pięć, pięć aż, aż pięć filtrów pośredniej częstotliwości w torze P C, co normalnie w innych tunerach to jest nawet więcej jak średnia liczba filtrów w innych tunerach, a tu jest tak to nazwane tryb normal. Także ja zalecam dla właściciela i dla innych użytkowników użytkowanie, użytkowanie tunera w trybie, w trybie normal. Jak widzicie, po przełączeniu w tryb normal wyniki bardzo zbieżne w kanale lewym, kanale prawym. Jest to już na poziomie błędu pomiarowego. Tak zostawiam i na tym kończę. Oczywiście nie będę już Was przynudzał tutaj przeszukiwaniem skali. Myślę, że na samym, no jak widzicie, na samym kablu z generatora podłączonym do, do gniazda wejściowego, antenowego już odbieramy stację bez problemu. Jak pokazałem, czułość tunera wzrosła dość, dość znacznie, bo o pięć decybeli, nawet sześć, jakbym dobrze się pomierzył, także poprawa mamy poprawę przede wszystkim w w zniekształceniach, poprawa w S N R-ze, poprawa w czułości, wymieniony kondensator, który był uszkodzony i wymieniony kondensator podtrzymania pamięci. Więcej na ten moment prac nie przewiduję w tym tunerze. To, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. Inne tunery czekają również na pracę, także ten zakręcam obudowę. Ja sobie bardzo chętnie go potestuję troszeczkę u siebie w swoim systemie audio. Posłucham, ponieważ wyniki są dość przyzwoite, a jak będzie grał, no to ja już sobie na spokojnie to przetestuję. I koniec skali Radio Z. Dziękuję Wam, do następnego. Trzymajcie się, cześć.